Zadanie ósme, oblicz. No i tutaj jest zapisany wzór na wariacje. Dla przypomnienia, k-elementowe wariacje zbioru n-elementowego są opisane wzorem n silnia przez n minus k silnia. Zatem podpunkt A. Wariacje zbioru siedmioelementowego, trzyelementowe wariacje tego zbioru to jest siedem silnia przez siedem odjąć trzy silnia, czyli cztery silnia razy pięć razy sześć i razy siedem przez cztery silnia. E, tu oczywiście te, po to rozpisałem to, to do góry, żeby te silnie skrócić, e, czyli cztery silnia się skraca. pięć razy sześć to jest trzydzieści i razy siedem dwieście dziesięć. Podpunkt B. Siedmioelementowy zbiór i sześcioelementowe wariacje to jest siedem silnia przez siedem odjąć sześć silnia, czyli siedem silnia przez jeden silnia, czyli po prostu siedem silnia. A to jest pięć tysięcy czterdzieści. Podpunkt C. Ośmioelementowy zbiór, dwuelementowe wariacje bez powtórzeń zbioru ośmioelementowego, czyli osiem silnia przez osiem odjąć dwa silnia, to jest osiem silnia przez sześć silnia, czyli sześć silnia razy siedem razy osiem przez sześć silnia, czyli pięćdziesiąt sześć. Tu ewentualnie też y, reguła mnożenia, tak jak mam y, siedem y, trzyelementowe z siedmiu, to to po prostu jest siedem razy sześć i razy pięć. Jeżeli dwuelementowe z ośmiu, to to jest po prostu osiem razy siedem. Więc można też w ten sposób już tak jakby te, te, tak jakby te silnie były y, wcześniej skrócone. D. Mam zbiór y, cztery z ośmiu, czyli osiem, cztery. No to po skróceniu to jest po prostu osiem razy siedem razy sześć i razy pięć. trzydzieści razy siedem dwieście dziesięć i razy osiem tysiąc sześćset osiemdziesiąt. Podpunkt E. Yy, wariacje n jeden to jest n silnia przez n minus jeden silnia, czyli n minus jeden silnia razy n przez n minus jeden silnia, to się skraca i zostaje n. No, czyli po prostu jak mam n po jeden, to jest n. Można nawet jako wzór to zapamiętać. I y, wariacje n z n To jest n silnia przez n minus n silnia, czyli n silnia przez zero silnia. zero silnia to jest oczywiście jeden, czyli zostaje n silnia. I zadanie dziewiąte. Uzasadnij, że liczba n minus jeden elementowych wariacji bez powtórzeń zbioru n-elementowego, tak, bo zbiór jest n-elementowy, czyli v na dole n, bo zbiór jest n-elementowy, a n minus jeden mam wariacji, jest równy liczbie jego permutacji. Czyli jeżeli mam zbiór n-elementowy, to liczba jego permutacji jest n silnia. A tutaj mam n, czyli n silnia przez n odjąć n minus jeden silnia, czyli n silnia przez n się skraca i zostaje jeden silnia, czyli n silnia, czyli V N n minus jeden równa się P N, co należało wykazać. I to był podpunkt A. Podpunkt B. Liczba dwuelementowych wariacji bez powtórzeń tego zbioru jest parzysta. Czyli mam V, zbiór n-elementowy, dwuelementowe wariacje, czyli n silnia przez n minus dwa silnia, n silnia przez n odjąć n minus dwa silnia, czyli to jest n silnia przez dwa silnia. No i y, przez E, ja tutaj mam oczywiście błąd. Mam n silnia, to już to n silnia powinienem rozpisywać, czyli n minus dwa silnia razy następna liczba n minus jeden i razy następna liczba n przez n minus dwa silnia. To się skraca i zostaje n minus jeden razy n. I to n minus jeden razy n to jest iloczyn dwóch kolejnych liczb naturalnych. Jedna z nich jest parzysta, no bo jak są dwie liczby, to jedna jest parzysta, jedna jest nieparzysta, czyli iloczyn jest parzysty, co należało wykazać.